Witamy w drugiej części programu, w którym zobaczymy relację z szesnastego festiwalu Świat pod Kyczerą. Szóstego lipiec to dzień, w którym w Liscu udało nam się spotkać gości z wielu egzotycznych zakątków świata. Festiwal to swoisty kulturowy most łączący ludzi różnych narodowości i wyznań, mniejszość z większością, społeczności lokalne z przysłowiowym światem. Na scenie wystąpili gospodarze festiwalu, zespół Kyczera. Zaprezentowali program pełen emocji, ruchu i młodości.
Był mene mąż trzy razy już, był mene motyką,
Nie chodź za muzyką.
ne pidu już.
Dunaj, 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 Dunaju. Aniszko tytyna, my sobie rodyna, a nie ty, a nie ja, my mamy frajerja.
Debiut na scenie Kyczerki poruszył widzów, wśród których znaleźli się rodzice i dziadkowie młodych wykonawców. To nawiązanie do tradycji łemkowskiej i udana próba zachowania w pamięci zabaw, które umilały czas, gdy nie było telewizji i internetu.
Tego typu przedsięwzięcie jest doskonałą okazją, żeby pobudzić społeczności lokalne do aktywności, tak? Żeby pokazać, że my również mamy swoje tradycje, skądś przyszliśmy i że przyznawanie się do swojej tradycji, pielęgnowanie tych tradycji nie jest czymś wstydliwym, wręcz przeciwnie, czymś, czym można się pochwalić przed światem. Jest to zawsze okazja, żeby sprowokować na przykład młodych ludzi do poszukiwań, do kultywowania tradycji. No, bo był to nasz absolutny debiut, bo dzieciaczki zaczęły pracować zaledwie wiosną tego roku, niektóre dopiero niedawno się do nas dołączyły. Są dzieci, są to dzieci dojeżdżające. Tutaj mam czwórkę dzieci czy trójkę dzieci z Lisca chociażby. Spotykamy się raz na tydzień, nie było możliwości, żeby tego wszystkiego zgrać.
To nie jest tak, że my możemy jako Łemkowie pozwolić sobie na selekcję. My po prostu bierzemy wszystkich chętnych, wszystkie dzieci, które przychodzą, czy mają poczucie rytmu, czy nie, czy mają dar do śpiewu, czy nie. To jest coś innego ważne. Ważne, ważne jest y, chęć kultywowania własnej tradycji i wszyscy te, to miejsce znajdą tutaj na scenie w zespole. Myślę, że było ważne właśnie, żeby one tutaj wystąpiły, żeby mogły się zaprezentować w swoich łemkowskich strojach przed swoimi babciami, dziadkami i żebyśmy my mogli powiedzieć, że tak naprawdę Łemkowszczyzna e, tkwi w nas. Ona nie została nam wyrwana razem z przesiedleniem, że Łemkowszczyzna jest tam, gdzie są Łemkowie, a więc są w Liscu i Łemkowszczyzna jest w tych małych dzieciach, tych pięcio-, sześcio-, siedmioletnich, które może troszeczkę jeszcze nieporadnie na tej scenie wystąpiły, tak? Pojawiło się trochę fałszu, ale najważniejsze jest to, co w nich tkwi. Ja myślę, że to ziarno posiane tutaj, na tej lisieckiej scenie, będzie z nich kiełkowało i wyda bardzo obfite owoce.
Niewątpliwą atrakcją był występ Anny Serwickiej, gościa ze Słowacji. W swoim dorobku ma liczne płyty, które pokryły się platyną i złotem. Reprezentowała Słowację na konkursie Eurowizji w Oslo. Występ pani Ani to moc wzruszeń, których nie dało się ukryć.
Благослови на многая літа. Мати Божа най вас хранить по все ваше життя.
Goście z Chin to profesjonalny zespół, dla którego taniec i ruch to pasja. Widać to było podczas oczekiwania na występ. Zabawą nie było końca. Na scenie zobaczyliśmy prawdziwy pokaz ruchu, energii i precyzyjnego zsynchronizowania pracy zespołu.
Dla gości z Chin Polska to piękne krajobrazy i
Ludzie są, przede wszystkim dziewczyny, kobiety są bardzo ładne i my też byliśmy w Krynicy, w Legnicy, w Krakowie i też kupiliśmy bursztyn na pamiątkę. Serdecznie zapraszamy do Chin na festiwal.
Zarówno na scenie, jak i poza nią dali się poznać i polubić goście z Turcji.
Pokazują różne tańce, również pochodzenia e, cygańskiego. <laughs> Tak, bardzo lubią tańczyć z bębnami i bardzo im się to podoba. Są po raz pierwszy w Polsce i powiedzieli, że na pewno tutaj wrócą. Bardzo im się podoba polska natura i szczególnie takie małe wioski, e, które tak pachną taką prawdziwą polską wioską. E, Teraz czeka ich jeszcze mała wycieczka po Polsce, będą w Warszawie i powiedzieli, że na pewno wrócą, żeby Wrocław chociażby obejrzeć tak w całej okazałości.
Występ z bębnami zrobił wrażenie, a w Polsce na nich zrobiły wrażenie
Pierogi. Polskie pierogi są jednak na miejscu pierwszym w Polsce tutaj.
Your meals. Uh,
Nasze jedzenie jest bardzo przybliżone do smaków również Turcji, dlatego im się tutaj też bardzo podoba.
and in Poland, very clean.
W Polsce bardzo im się podoba to, że jest e, gościnność ludzi. Jest tutaj bardzo spokojnie, ludzie są bardzo uśmiechnięci, jest e, bardzo zielono dla nich. Bardzo często e, jakby zapraszają grupy z Polski do siebie, dlatego bardzo chcieli tutaj też przyjechać.
Goście z Chile zawitali do nas w trakcie europejskiej trasy. Pokazali nam żywiołowość w tańcu i śpiewie. Energia, którą emanowali tancerze, udzielała się wszystkim.
Grupa jest bardzo żywiołowa. Przede wszystkim, kiedy inne zespoły są już zmęczone, oni w dalszym ciągu tańczą, śpiewają, grają, robią wszystko. Nawet gdy czekaliśmy na lotnisku, sześć godzin po kilkunastu godzinach lecenia samolotem, oni wciąż grali, śpiewali, zrobili show na lotnisku. Zauważyli to, że jest tu czysto. Jak twierdzą, u nich jest więcej śmieci i też podoba im się, że jest dużo zieleni. Bardzo żywiołowa muzyka. Oni prezentują swoje tańce narodowe, a drugi taki jakby program to są tańce z Wysp Wielkanocnych, Rapa Nui. To wtedy dziewczyny tańczą w kokosach, piórkach i bardzo to fajnie wygląda wszystko.
We are from Chile, South America.
Państwo są z Chile, przyjechali do nas z miasta Concepción. Jest to ich pierwszy przyjazd tutaj do naszego kraju, ale są bardzo zadowoleni. Mówią, że jest to piękny kraj i mają nadzieję, że wrócą się do nas możliwe, że nawet i w przyszłym roku.
Maybe like next year.
Po tym festiwalu zespół jedzie do Niemiec, gdzie będzie uczestniczył w drugim festiwalu, podobnym do organizowanego tutaj.
And after that, we return to Chile.
I po tym festiwalu będą wracać się do Chile, więc mają nadzieję, że będą mogli utrzymać kontakt z nami i być może w przyszłym roku również zostaną zaproszeni i wtedy z chęcią przyjadą.
So we hope to, to maintain the contact with the organization, and you, nobody knows, maybe next year we can, we can see each other one more time.
Na scenie w Liścu zaprezentowali się goście z zespołu Legnica. W ich wykonaniu polskie tańce i pieśni to powiew młodości i świeżości.
Z Bośni i Hercegowiny przyjechał zespół Kozak. Ten energiczny występ młodych artystów poruszał widzów niezależnie gdzie występowali. Powiedzenie Polak, Węgier, dwa bratanki potwierdziło się podczas występów gości z Węgier. W czasie tańców drżała podłoga na scenie, a podział na narody przestał istnieć. Byliśmy świadkami prawdziwej integracji.
Zespół z Kostaryki przedstawił niespotykanie kolorowy folklor, który widzom z Polski przypadł do gustu.
Es una zona pesquera, con mucha alegría.
Mnie się osobiście bardzo podoba i ludzie naprawdę uwielbiają tutaj w Polsce, jak widać, taką egzotykę i te rytmy, bo one porywają serca.
Ich cechą narodową nie jest na pewno punktualność, lecz uśmiech i chęć zabawy, które zostały z zadowoleniem przyjęte przez publiczność w naszej gminie.
Przesympatyczni ludzie, bardzo otwarci. Jedyne, co jest i wadą, i zaletą, to to, że się nigdzie nie śpieszą. Powie się, że obiad jest o pierwszej, może na drugą przyjdą, <laughs> no to tak wygląda z nim, z Latynosami w ogóle.
Crecí en este pueblo, junto con mi gente, que a nadie le niego que soy limonense, porque allá en Limón, además de los negritos, habemos blanquitos, mulato y chinitos, porque allá en Limón, además de los negritos, habemos blanquitos, mulato y chinito. Rastaman. Ooh, is Buddha, singing such a pretty melody. Ooh, is Buddha, singing such a pretty melody. Buddha was a good old friend and he was a mighty Calypsonian. Buddha was a good old friend and he was a mighty Calypsonian. Oh, Carnival Day, oh, Carnival Day, oh, Carnival Day, the Buddha he was not waking away. Oh, Carnival Day, oh, Carnival Day, oh, Carnival Day, the Buddha he was not waking away.
Kochani, nie znajduję właściwych słów podziękowania za to, co mogliśmy dzisiaj tutaj przeżyć. Tyle szczęścia, radości, ale również i wzruszeń, że mogliśmy oglądać te piękne zespoły, piękne stroje, te tańce, pieśni, które naprawdę dzisiaj zachwycały nas przez cały czas.
Cztery godziny, jak tu podpowiada pan dyrektor. Dzisiaj dziękujemy przede wszystkim tym głównym aktorom, wszystkim zespołom z wszystkich krajów, ale jeszcze chcę wspomnieć o jednej sprawie. Wszystko, jak wiecie, wiąże się z pieniędzmi, z finansami. I tutaj muszę powiedzieć, że wolą Rady było, Rady Gminy Lubin, żeby to się odbywało i odbyło też dzisiaj. I tą wolę z największą przyjemnością wykonałam, bo wójt musi wykonać wolę Rady. I chciałabym, żebyście Państwo dzisiaj Radzie podziękowali również, że coś takiego mogliśmy mieć. Dziękuję jeszcze raz w imieniu wszystkich Państwa i ogłaszam szesnasty Festiwal Mniejszości Narodowych Świat pod Kyczerą za zakończony.
Tutaj, tutaj na ziemi legnicko-lubińskiej.